Siemaneczko, z tej strony Galku, lecimy z surwem w DBD. O dziwo załadowaliśmy się we czwórkę, a nie 3 vs 1, nowy tryb kappa. No co, dzisiaj mamy poniedziałek, za chwilę majóweczka, jest ruina, ale dobra. <clears throat> Za chwilę majóweczka i zapraszam was na majóweczkę, na streamki. Bo plan ogólnie jest taki, może to jest ruina, co on gość niszczy? I ogólnie plan jest taki, że będę streamować. Pewnie co najmniej przez 3 dni z tej majówki. Czy w ciągu 3 dni, więc jest na co liczyć, rzekłbym. Oczywiście linki będziecie mieli w opisie, a jeśli zapomnę wkleić do opisu, bo nie ukrywam, że tak też się może zdarzyć, znając moją pamięć, to macie te wszystkie linki w filmie poprzednim, więc od biedy zawsze możecie tam skoczyć. Czy goni mnie Huntress, czy nie? Rzekłbym, że podąża moim śladem. Albo już nie. Co jeszcze? Prawdopodobnie, głowy nie dam. Takie miałem słuchy. Zresztą takie mi się słuchy obiły po uszach. Że od 2 maja są double blood points, czyli podwójne... Nie, jak jest po polsku, punkty krwi? Coś w tym stylu. To co kupujecie perki i addony. Więc tym bardziej będę sobie expić to konto, na którym teraz jestem. Bo jak widzicie, nawet mój Dwighcik nie jest wymaksowany. Ma 25 level bodajże. O, totem. Więc no jest co robić. Tak samo podczas live'a będę dawać do znajomych na Steamie. I możemy grać Survive with Friends, jeśli chcecie. Ale wybuchy poszły. No, tak więc serdecznie zapraszam. Popykamy Survive with Friends. Na tym koncie mam niską rangę, więc nie musicie się bać o za bardzo tryhardowych killerów. Chociaż fakt faktem wczoraj na live trafiłem w 4 godziny 7 legionów. Ale przynajmniej 4 z nich było baby, zrobiłem z nich debili. <laughs> Więc to przynajmniej jest fajne. Więc nie przejmujcie się za bardzo. Plus wiadomo, po to się gra w DBD, żeby trochę polamić, więc nie martwcie się, jeśli nie umiecie grać w tą grę za bardzo. Nie będę flamić. Wątpię, czy będziemy na czacie głosowym, bo jakoś... Znaczy głosowe tylko ze znajomymi pójdę, ale tak Survive with Friends normalnie mogę grać ze wszystkimi, więc po to jest to konto zresztą.
Tak więc wbijać, zapraszam serdecznie. O której live'y? Pewnie 14, 15, może troszkę później, zobaczy się. Zobaczę, jak się zbiorę. To też zależy bardzo. I czy tylko z DBD? Postaram się, znaczy na pewno pierwsze dwa będą z DBD, a potem nie wiem, czy mi się DBD za bardzo nie przeje. Bo jak będę dosłownie już wymiotować jak plague DBD, to na pewno nie będę grać DBD. Bo to nie ma sensu. Bo po ostatnim moim double Bloodpoincie gridowaniu, czyli to było początkiem lipca, to potem nie grałem w DBD przez 2 miesiące. <laughs> A z racji tego, że chcę nagrywać filmy w miarę. Tak, w miarę, bo ostatni film, jaki dostaliście, był w środę. Ja, to ten. To chcę w miarę chcę wrzucać coś. Nie chcę być chamem. Nie wychodzi mi to, ale at least I try. Przynajmniej próbuję. Kiepa. Kapa. Nie, nie jest goniona. Okej. That's a baby Nia. Trururu, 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 trururu. A, to fajny mecz się zapowiada. A nagrywam dopiero 5 minut. No trudno, to będzie krótszy mecz, krótszy filmik. Nic na to nie poradzę. Bo ta Huntress jest zdeszko retarded. Wow. Ała! Zabolało. Wow! Ale głośna muzyka z Chase'a. Uszy, moje uszy.
Moje i wasze uszy, ta muzyka jest za głośna. Nie. Bloodlust 3. Zgaduję, że random siedzi na haczu. Na pewno nie robi gena. Uwielbiamy to. By the way, to był dwuminutowy chase na zakończenie tego odcinka. Oczywiście niestety baby ten to nie wychodzi jakoś tak fajnie, ale chase'y zawsze są przyjemne przynajmniej, a nie trzymanie M1. Pozwolę sobie wyciszyć jego krzyk. Ja nie będę, ja tu poczekam, przedłużę odcinek. Niech znajdzie tego randoma, który nic nie robi cały mecz i niech go zaciupie. Bo random nawet nie robił gena przez te 2 minuty, co... Damn you. Znaczy może nie dwie. Półtorej co najmniej. Chociaż pod dwie tutaj pewnie też podchodzi. Albo nawet... Nie wiem. Ja nie będę się ten... Złap tego randoma, Huntress. Ja będę straglować. Ja będę straglować. Nie ma tak dobrze, typie. Killer, złap go, proszę. Killer, miej oczy, złap typa. Proszę.
Ech, dlatego nienawidzę grać z randomami. Takie są po prostu randomy. Nic nie robił w trakcie meczu. Chase też był ponad półtorej minuty, czyli na spokojnie jednego gena by zrobił solo. Ale nie, bo dlaczego? Jeśli. Na upartego byłby w stanie zrobić chyba oba geny. W sumie. Jeśli pierwszy miałby zaczęty. Więc... Ona nawet nie siedziała na haczu. I ma połowę moich punktów. Co nie jest wyczynem, ale... Bo miałem tylko 9K, ale... No, co jest z tym? Killer złapią, proszę. Ech. Ale dobra, nie mam cierpliwości, żeby tu czekać. Tak więc dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na live w majówkę na pewno. Nagrać może coś nagram, głowy nie dam. Ale pewnie i tak coś wrzucę w tym tygodniu. Pewnie i tak coś wrzucę w tym tygodniu, żeby nie było. Boże, uciekło, nie. Ale dobra, dzięki za oglądanie. I elo, elo.